Minęła godzina szesnasta piętnaście. W związku z tym otwieram dwudziestą pierwszą sesję Rady Powiatu szóstej kadencji. Stwierdzam, iż według listy, o już jest, jest osiemnastu radnych, a więc mamy potrzebne do prowadzenia obrad kworum. Proszę Państwa, nim przejdziemy do realizacji porządku obrad, prosiłbym jeszcze może dla pewności potwierdzić na swoich tabletach kworum, żebyśmy mogli sobie sprawdzić, czy wszystko działa i nie wiem, czy tam panie z obsługi trochę to kontrolują. Dobrze, serdecznie Państwa wszystkich witam. Proszę Państwa, chciałem poinformować też od razu na wstępie, że sala została przygotowana do naszych obrad, abyśmy mogli te obrady bezpiecznie przeprowadzić. Została przewietrzona, zdezynfekowana. Zachowujemy, zachowujemy tak zwaną społeczną odległość między sobą, więc myślę, że możemy bezpiecznie te obrady prowadzić. Proszę Państwa, obecności, ale prosiłbym jeszcze, jeśli jest to możliwe, o potwierdzenie kworum na swoich tabletach. Kto tego nie uczynił? <laughs> Nie działa tablet, czy po prostu już wszyscy radni potwierdzili kworum? Jeszcze nie, tak? Jeszcze ktoś?
Okej. Proszę Państwa, w takim razie przechodzimy do realizacji porządku obrad. Myślę, że będziemy musieli potwierdzić jeszcze raz kworum przed każdym głosowaniem. To potwierdzimy to kworum przed głosowaniem, w, w oparciu o które przyjmiemy porządek obrad. Państwo radni otrzymali dwudziestosiedmiopunktowy porządek obrad. Ja jeszcze poinformuję, że otrzymaliście Państwo w dniu dzisiejszym na swoje biurka informacje o pracach zarządu pomiędzy sesjami, informacje o stanie dróg powiatowych, więc tą informację przekazuję. I teraz proszę o informację, czy ktoś z Państwa chciałby wnieść jakieś zmiany, jeśli chodzi o porządek obrad. Nie widzę. W takim razie spróbujemy ten porządek obrad przegłosować. Prosiłbym wszystkich o to, żeby teraz jeszcze raz potwierdzili kworum. I byśmy przy... Tak? Czy wszyscy potwierdzili kworum? To są osoby, które nie potwierdziły? Tak, jeszcze raz prosimy. Kworum, tak.
Ja myślę, że problemy z potwierdzaniem kworum wynikają z tego, że potwierdzić kworum trzeba dopiero po pokazaniu się tego okienka w prawym.
Proszę bardzo, uruchamiamy głosowanie. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Tutaj za szybko. Stwierdzam, iż pro, y, proponowany porządek obrad został przyjęty osiemnastu głosami za, przy zero przeciw. Dziękuję Państwu. Przechodzimy w takim razie do realizacji porządku obrad i przechodzimy do kolejnego punktu. Przyjęcie protokołu z dziewiętnastej sesji Rady Powiatu w Świdniku. Czy ktoś z Państwa w tym potwierdzenie kworum jest za przyjęciem protokołu z dziewiętnastej sesji? Kto jest za, przeciw lub wstrzymuje się? Wyniki głosowania. Czy wszyscy zagłosowali? Wszyscy?
Proszę bardzo, pan Jakub Posina, jeśli chce zabrać głos, prosiłbym też, żeby włączył yy, yy, okienko dyskusja. Jak będzie pan się wypowiadał? Czy w dziewiętnastej sesji Rady Powiatu, natomiast to, ale proszę, proszę sobie usiąść yy, do, na miejsce, dobrze? Proszę sobie usiąść na miejsce. Natomiast, natomiast chciałem poinformować, że to po prostu błąd pani w obsłudze, która wcisnęła po prostu czwarty punkt, a nie trzeci, dlatego <clears throat> wyniki głosowania zostały podane przy czwartym punkcie, czyli przy dwudziestej sesji, ale głosowaliśmy dziewiętnasty, przyjęcie protokołu z dziewiętnastej sesji, każdy z Państwa o tym wiedział i nikt do, do protokołu z dziewiętnastej sesji <clears throat> nie miał zastrzeżeń, więc przegłosowaliśmy protokół z dziewiętnastej sesji. Teraz przechodzimy do Głosowania <clears throat> kolejnego punktu porządku obrad, czyli właśnie przegłosowania przyjęcia protokołu z dwudziestej sesji Rady Powiatu. Czy w tym punkcie chciałby ktoś zabrać głos, ma jakieś pytania? Proszę mi powiedzieć, bo teraz trzeba ustalić, czy nam się uda jeszcze raz zagłosować. Ale teraz będziemy głosowali dwudziesty. Nie, no to jest... Proszę Państwa, w takim razie proszę o potwierdzenie kworum, ale będziemy głosowali teraz yy, w... Nie, yy, dwu... Nie, ale proszę posłuchać, to chodzi o techniczną czynność, nie? dwudziestą w, w, w komputerze przegłosowaliśmy, używa, głosowaliśmy dziewiętnastą, dziewię, protokół z dziewiętnastej sesji, wciskając głoso, jakby głosowanie w dwudziestej. Stąd techniczna po prostu przesunęło nam się głosowanie. Proszę.
Ja mam wniosek, aby powtórnie przegłosować protokół z dziewiętnastej, później z dwudziestej. Panie nie będą miały problemu, nie będą musiały niczego usuwać. Wróćmy się do przyjęcia protokołu z dziewiętnastej sesji do punktu trzeciego. Przegłosujmy to później z sesji dwudziestej i będzie ład i porządek.
Rozumiem, to tylko, że jest kwestia, pytanie techniczne, czy jesteśmy w stanie to...
Funkcji odśwież i za chwilkę będą już widoczne te okienka do głosowania.
Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu dziewiętnastej sesji? Proszę bardzo. Kto jest kworum? Tak, i kworum potwierdzone wszystko? Ja potwierdzałem. Panie Tomku, potwierdził Pan kworum? Wszyscy już? Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu z dziewiętnastej sesji? Kto jest za? Kto jest... Zobaczymy, co nam tu wyszło. Proszę Państwa, protokół z dziewiętnastej sesji został przyjęty. szesnaście głosów za, przeciw zero, wstrzymujących się dwa. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. To jest punkt czwarty, przyjęcie protokołu z dwudziestej sesji Rady Powiatu. Są pytania w tym punkcie. Czy wszyscy radni potwierdzili kworum? Panie Darku, jeszcze pan?
Znaczy po, w prawym dolnym rogu pojawi się szara ikonka, potwierdź kworum, wtedy potwierdzamy i nie będzie problemu. Żeby nie za wcześnie. Panie Mirosławie. Wszyscy dziękuję bardzo. W takim razie poddaję projekt. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, iż protokół dwudziestej sesji został przyjęty. szesnastu radnych głosowało za, zero przeciw, dwóch wstrzymało się od głosowania. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. To jest punkt piąty. Informacja starosty o działaniach.
Informacja o pracach Zarządu Powiatu Lekarza Weterynarii w Świdniku wyrażono zgodę na wynajem w trybie przetargowym boksu garażowego. Posiedzenie numer dziesięć. Przyjęto uchwałę w sprawie zmian w planie wydatków budżetu powiatu na rok dwa tysiące dwudziesty. Przyjęto uchwałę w sprawie zawiadomienia powiatowych jednostek budżetowych o zmianach planów wydatków. Przyjęto wniosek o zabezpieczenie środków w budżecie powiatu na dwa tysiące dwudziesty rok i wypłatę odszkodowań za grunty położone numer jedenaście. Posiedzenie numer dwanaście. Przyjęto uchwałę w sprawie zmian w planie dochodów wydatków budżetu powiatu na rok dwa tysiące dwudziesty. Przyjęto aneks do arkusza organizacyjnego Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego. Przyjęto sprawozdanie z działalności udzielania i rozliczania dotacji dla publicznych i niepublicznych podmiotów oświatowych. Przyjęto uchwałę w sprawie upoważnienia do dokonywania przeniesień planowanych wydatków przez pełniącego obowiązki dyrektora P C P R w Świdniku. Przyjęto uchwałę w sprawie upoważnienia do zaciągania zobowiązań przez pełniącego obowiązki dyrektora P C P R w Świdniku. Zapoznano się z pismem burmistrza Piask w sprawie uzgodnienia projektu zmiany miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego. Posiedzenie numer trzynaście. Zaakceptowano wniosek dyrektorów szkół i placówek oświatowych o wyrażenie zgody.